Dzień dobry! Witam was wszystkich. Oto ja, lastkill3r, jeden z członków Noobcastu, tak? O, mam nowego skina, jak mogliście zauważyć. I załadujemy sobie ekwipunek, ponieważ dzisiaj chcemy zobaczyć mod Clay Soldiers. Jej, tak właśnie robimy glinianych żołnierzyków, tak? Zaraz pokażę wam, jak zrobić kolejną fajną rzecz, którą dodaje mod, czyli konie. Mod ten to tak naprawdę wielkie bitwy glinianych żołnierzyków, co jest bardzo fajne jak dla mnie, ponieważ no, można robić wielkie, gigantyczne wręcz bitwy, tak? Znaczy ja zazwyczaj walczę dwoma armiami 16 na 16. Jak widzicie, teraz właśnie koloruję armię, tak? Robię armię różnych kolorów właśnie, żeby wszystkie je pokazać, tak? Zaprezentować. O. No i to jest podstawowa armia: szarzy, pomarańczowi, żółci, czerwoni, zieloni, niebiescy, fioletowi. Jak widzicie, wszyscy są dla siebie wrodzy, tak? Tutaj akurat, no, szarzy mają od początku przeważające szanse, ponieważ jest ich jakby to powiedzieć, 10, tak? Czyli trochę więcej niż. Teraz zrobimy sobie Clay Disruptor, tak? Przydaje się on, jeśli mamy za dużo żołnierzyków, a i tak działają właśnie konie. Żołnierzyki mogą na konia wsiąść, a za pomocą Clay Disruptora jednym prawym klikiem niszczymy wszystkich żołnierzyków w naszym świecie. Znaczy wszystkich. Czasami jakiś jest za daleko w zasięgu i się nie zniszczy. Do tego zapomniałem tego pokazać w filmiku, ale Clay Disruptor ma bardzo ciekawą opcję, taką jak bardzo szybkie wydobywanie gliny. Po prostu podchodzimy do jednego złoża, klikamy prawy przycisk, po krótkim efekcie takim jakbyśmy się teleportowali do Nethera, nagle rozwalamy całą glinę. Jak widzicie, teraz pokazuję, jak uzbroić ludzika. Dałem mu glowstone'a, żeby świecił w ciemności. Slime Ball pozwala mu unieruchomić przeciwnika. Redstone pozwala mu oślepić przeciwnika. Skóra daje mu zbroję. Schab surowy, no to w przyszłości będzie mógł się uleczyć. Patyk to broń. Gunpowder. Nie radzę go dawać, jeśli walczycie na arenach, ponieważ po zgonie nasz żołnierz wybucha. Tak, dobra. Damy teraz troszeczkę innych rzeczy. Sztabka żelaza sprawia, że żołnierz staje się ciężki i trudniej go zabić, ale za to no, nie może siedzieć na koniu. Złota sztabka pozwala jednemu z naszych żołnierzy zostać królem. Wełna ulepsza jego zbroję, flint broń. Jeśli damy mu gravela, będzie mógł nim rzucać, jak kamieniami. Jeśli damy mu cały stak drewna, może zacząć z tego drewna budować. Dając mu cukier, przyspieszamy go.
O, troszeczkę się przyspieszył. I nagle wznosi on nam taką cudownie słabo wspaniałą budowlę. Tak, i teraz, o, jak widzicie, ucieka przed tym drugim. Nie wiem dlaczego. Czyżby chciał nam znowu coś zbudować? Dobra, załadujemy. A, fuck, nie mam tutaj disruptora, tak? Dobra, trzeba będzie cheatem dodać sobie disruptora. Tak, oczywiście normalnie cheatów nie używam, tylko do prezentacji tego modu był mi potrzebny. O, jak widzicie, nasz żołnierz zginął i pozostawił ładny krater w ziemi. Tak, dobra. Weźmiemy sobie siekierę, zrobimy to. Tak. Okej, a co mi tam? Zrobimy to moim sposobem, czyli po polsku Noobcast time. Jej. Brawo! We Hannah Montana forever. Justin Bieber jest taki sweetaśny, że pozwala płonąć temu biednemu budynkowi. No dobra, ta ekstremalnie brzydka budowla się spaliła i dobrze. Tak więc teraz idziemy. Tutaj zbudowałem taką fajną arenę dla moich ludzików, ponieważ niedawno był u mnie przyjaciel, z którym bardzo fajnie się nimi bawiliśmy na tej arenie. Graliśmy. Ja zawsze grałem czerwonymi, on niebieskimi, tak więc to tradycja. Jak widzicie, zrobiłem takie bramy otwierane pistonami, żeby żołnierze nie zaczęli się zabijać, zanim zostaną przygotowani do walki, tak? Co jak dla mnie jest dość fajnym rozwiązaniem. A, no tak. Trzeba położyć żołnierzy. Poczekajcie chwilę. Tak, pokazuję wam właśnie, jak to, że tam są pistony i tak dalej. Tam można zejść, żeby przygotować wszystko. Stworzyłem takie fajne zasady. Możemy wybrać 8 przedmiotów stąd, tak? Takie, żeby było łatwiej i żeby nie była to taka masakra, że wszyscy będą mieli wszystko. Jak widzicie, ja tam uzbrałem swoją armię tak w miarę defensywnie. Wrzucamy te wszystkie rzeczy do środka. Aj, źle, źle, źle. Koni się nie wrzuca, konie się stawia. Bez komentarza nad tym, co powiedziałem. No dobra, dalej. Tak. Ta, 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 ta. Jedną z tych rzeczy też możemy wybrać, czyli ulepszenie broni albo zbroi. Ja tam ulepszam broń, żeby było tak defensywnie. Tamte rzeczy są obowiązkowe i z tych rzeczy mamy wybrać jedną. Ja tam wybieram redstone'a, ponieważ jak dla mnie jest on najbardziej efektywny. Okej. Położymy sobie nasze koniki. Ale mi spychają te żołnierze. A to złe żołnierze. Dobra, wyrzucamy rzeczy, które wybraliśmy. Hop, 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 hop. I teraz te obowiązkowe, czyli przywódca. Jej, jeden z nich został przywódcą. Wszyscy mają ulepszoną broń. Oczywiście tylko ci, którzy mieli broń. I glowstone. Tak, żeby świecili w ciemności. Jest to naprawdę niezbędne podczas nocnych walk. No, może nie od razu niezbędne, ale bardzo przydatne.
Tak. Jak widzicie, tutaj nie obudowałem redstone'a tam, ale to nic. Załaduję sobie ekwipunek, żeby uzbroić też drugą armię. Tak. Tą uzbroję tak, jak uzbraił ją przez chwilę mój kuzyn. Tak, oczywiście zawsze wybieramy inne uzbrojenia, ale no, raz podglądałem, jak uzbraja. On tam uzbraja dla szybkości bardziej, tak? Mniej dla ataku. A, za dużo. Dobrze, Boże, źle. Co? Jak? Dlaczego? Co ja robię? A, dobrze, dobrze. Nie, nie. Co? A, poczekajcie. Ulepszenie zbroi. Slimebola. Albo cukier. Cukier, tak. Przyspieszę ich trochę. Taką szybką armię zrobimy. I no, dam trochę za mało koni, ale będzie szybka. W miarę. No i te rzeczy to są takie oczywistości. Okej. Konia tylko jednego dałem, co było dość sporym błędem taktycznym, ponieważ nasza armia, oprócz tego jednego, który będzie miał cukier, jest dosyć wolna teraz. Tak? Dobra, rzucamy te wszystkie rzeczy. Okej. No, to już wszystko. Żołnierze będą mieli chwilę na przygotowanie, podczas gdy my sobie idziemy. Ciągniemy za wajchę i obserwujemy batalię. Jej! Jej! O, jak widzicie, czerwoni dostali się, tak, teraz batalia. O, starałem się uchwycić jak... O, teraz widzicie, jak działa gravel, tak? Takimi kamykami rzucają. Tacy wojownicy dystansowi, jej. I no, taka właśnie masakra dosyć tutaj się dzieje teraz. Ale fajna masakra. Bitwa, tak. No i fajnie to dla mnie wygląda. Lubię, jak te żołnierzyki się biją. Niestety nie udało mi się uchwycić na przykład, jak ktoś tam używa redstone'a, slimebola. Bo slimebola w ogóle nie dałem, ale to taki mały szczegół tylko. O, jak widzicie, tutaj został jeszcze chyba tylko król czerwonych. A ja sprawdzę już, czy tutaj w siedzibie czerwonych nic nie ma ciekawego. Nie. Dobra. A mój skin nawiasem, gdyby się ktoś interesował, nawiasem mówiąc, nawiązuje do gry Deus Ex Human Revolution i na rękach i koło oczu mam implanty. Nie wiem, czy to tak wygląda, miałem taką nadzieję. Dobra, zniszczyłem wszystkich żołnierzyków. Przypadkowo dodałem sobie płytę, ale to taki mały szczegół. Zalepimy to wełną. Niestety nie zrobiłem żadnego wejścia na arenę, ale nie jest to zbyt uciążliwe, więc może tak zostać. Tak. Wejdziemy teraz tędy. Tak. Czarna wełna, jak pięknie, how sweet. Jej. I zamkniemy. Tak. Uhu. No. No to będziemy już kończyć. Do widzenia.